Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. I to właśnie dziś, oficjalnie dwudziestego siódmego października, Państwowa Komisja Wyborcza poinformowała, które ugrupowania przekroczyły próg wyborczy i tym samym znajdą się w parlamencie. Przypomnijmy zatem, do Sejmu wejdą Prawo i Sprawiedliwość, Platforma Obywatelska, Kukiz piętnaście, Nowoczesna, a także Polskie Stronnictwo Ludowe. Dziś pytamy, czy Partia Prawa i Sprawiedliwości będzie samodzielnie rządzić, czy to bardzo duża odpowiedzialność, no i jednocześnie wyzwanie. Moim i Państwa gościem jest dziś profesor nadzwyczajny Uniwersytetu Wrocławskiego, pan Robert Alberski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Dyrektor Instytutu Politologii, a także redaktor naczelny Wrocławskich Studiów Politologicznych. Panie profesorze, czy według pana członkowie partii są na tyle zmobilizowani, aby zrealizować swój problem? No i o jakiej skali odpowiedzialności rozmawiamy w ogóle?
Znaczy PiS się znalazł w sytuacji, której z jednej strony oczekiwał, bo właściwie przed wyborami była mowa o tym, że z punktu widzenia partii dobrze byłoby uzyskać większość parlamentarną, no ale oczywiście z drugiej strony to jest sytuacja jak na polskie warunki wyjątkowa. To znaczy myśmy od osiemdziesiątego dziewiątego roku nigdy nie mieli takiej sytuacji, w której siły rządzące były właściwie tak jasno zdefiniowane. Jeśli mieliśmy rządy, to były to rządy koalicyjne. Te koalicje raz miały większość, bywało, że nawet i tej większości w Sejmie nie miały, albo ona była taka bardzo, bardzo chwiejna i niewyraźna. Często zdarzało się rządom mieć problem z niechętnym prezydentem, a więc dochodziło do konfliktów na linii rząd-prezydent wywodzący się z innych ugrupowań. Tu choćby w latach dziewięćdziesiątych przypomnę sytuację, kiedy rządziło S L D z P S L-em, a prezydentem był Lech Wałęsa, czy też rządy A W S-u i Unii Wolności w sytuacji prezydentury Kwaśniewskiego, więc sporo było takich czynników trochę tą władzę ograniczających. Natomiast, natomiast teraz PiSowi sprzyja wszystko, to znaczy mają niedużą, ale jednak większość parlamentarną, mają większość w Senacie, to już wyraźniejszą, no i oczywiście jeszcze mają własnego prezydenta i to prezydenta, można powiedzieć, ze świeżym mandatem, dlatego że no, kilka miesięcy temu przecież tutaj prezydent Duda te wybory wygrał, a więc praktycznie rzecz biorąc te kadencje się tak szczęśliwie ułożyły, że przez cały okres pełnej kadencji tego parlamentu prezydent Duda pozostanie na swoim stanowisku. A więc jest to dobra sytuacja, najlepsza, jaką do tej pory miały ekipy rządzące Polską, no ale jest oczywiście druga strona medalu, o której pan powiedział, to znaczy pełnia władzy to jest także pełnia odpowiedzialności. No i tutaj oczywiście PiSowi będzie bardzo trudno w pewien sposób no, wszelkie swoje zaniechania tłumaczyć tym, że a to koalicjant nie pozwala, a to prezydent nie pozwala. Tu te czynniki oczywiście nie wystąpią.
Tutaj, panie profesorze, nie tyle pada pytanie o to, czy członkowie Partii Prawa i Sprawiedliwości są na tyle zmobilizowani, aby realizować swój program, tylko powstaje pytanie, co w praktyce uda się zrobić, a co będzie trudne bądź nierealne do wykonania przy takim układzie sił.
Znaczy generalnie rzecz biorąc, to jest oczywiście tak, że każda władza, która styka się z realiami rządzenia, no siłą rzeczy te swoje postulaty programowe musi zrewidować. Także tu trzeba się spodziewać, że PiS, podobnie jak wszyscy inni rządzący wcześniej, część rzeczy zrealizuje, część rzeczy zrealizuje może nie tak do końca, jak obiecywał, a z części rzeczy będzie musiał zrezygnować. No tutaj są przynajmniej trzy takie istotne elementy, które będą tą władzę ograniczały. To znaczy po pierwsze oczywiście to, co zawsze, czyli pieniądze. Tutaj te realia ekonomiczne, z którymi zetknie się PiS, no, są oczywiście nieubłagane i trzeba będzie to wszystko liczyć dużo bardziej starannie niż w czasie kampanii wyborczej. No, po drugie, jednak Polska funkcjonuje w tych strukturach europejskich, więc w jakimś sensie nasze decyzje są w pewien sposób zdeterminowane no, układem tej europejskiej polityki. To nie jest tak, że rząd kraju należącego do Unii jest w każdej sprawie całkowicie swobodny, może robić co chce. Musi tutaj brać pod uwagę także zdanie partnerów europejskich, które, no wiadomo, że tutaj PiS oczywiście mówi o tym, że będzie tutaj twardo te polskie interesy reprezentował w Europie, no ale oczywiście nie zawsze to jest możliwe. Również jakieś kompromisy na tej płaszczyźnie trzeba osiągać. No i wreszcie trzecia sprawa. My mamy taką skłonność do traktowania partii politycznych jako takiej całości, gdzie nie ma różnic zdań, że to jest pewien monolit. To można powiedzieć, że PiS to być może najbardziej pasuje do takiego wzoru wodzowskiej partii, ale nawet tam są różnego rodzaju grupy, są różnego rodzaju skrzydła. Pamiętajmy, że tak naprawdę chociaż ta lista, na którą głosowano w niedzielę, to była lista PiSu, ale to jest tak naprawdę koalicja. Tam oprócz PiSu jest oczywiście partia Jarosława Gowina, jest partia Zbigniewa Ziobry. Ci ludzie tam także znaleźli się w Sejmie i to już nawet widać, choćby po takich pierwszych komentarzach choćby Jarosława Gowina, no, że on trochę te akcenty w tym programie PiSu rozłożyłby jednak troszeczkę inaczej.
Tak, rzeczywiście, Jarosław Gowin studzi emocje. Mówi, w Sejmie powiedział sam, że w PiSie nie ma obecnie triumfalizmu, czyli są, są świadomi wagi wydarzenia.
No bo są świadomi wagi wydarzenia i to jest tak, że właściwie z punktu widzenia tych, którzy wygrywają wybory, to to najprzyjemniejsze to właściwie już się stało, prawda? No to w tej chwili można przez dzień, dwa to zwycięstwo świętować, natomiast potem zaczyna się już twarda rzeczywistość i tak naprawdę no, trzeba się z tą materią rządzenia zmagać.
I to, jak mocno to zużywa partie polityczne, no to mieliśmy wielokrotnie okazję się przekonać. No teraz ostatnio na przykładzie Platformy Obywatelskiej, ale przecież wcześniej S L D, który po jednej kadencji wybory przegrał z Kretesem, prawda? Czy jeszcze wcześniej Akcja Wyborcza Solidarność, podobnie.
Solidarność, tak.
A więc to nie jest tak, że, że sprawowanie władzy to jest no, łańcuch takich łatwych, przyjemnych decyzji, którym, które ludzie będą, które ludziom się będą podobać, prawda? Bardzo często jest tak, że no, trzeba również, sprawując władzę, podejmować takie decyzje, o której z góry wiemy, że, że nas to będzie trochę punktów w sondażach kosztować, ale czasami nie ma wyjścia, po prostu te decyzje muszą być podjęte.
Diagnoza pana profesora znakomicie wpisuje się również w słowa Jarosława Kaczyńskiego, który podkreślał, że przed jego partią nowy czas i że obecnie jest czas tylko pracy, prawda? Nie ma żadnej zemsty, również nie będziemy szukali winnych i tych, którzy upadli, mówił Jarosław Kaczyński. Czyli są świadomi, że praca najbliższe cztery lata. Panie profesorze, kiedy zostawimy Prawo i Sprawiedliwość na moment na rzecz Platformy Obywatelskiej, to możemy powiedzieć tak, że w tej kampanii Polacy wybrali zmianę?
Na pewno tak. To znaczy tutaj mamy do czynienia z sytuacją, w której, no, krótko mówiąc, ta ekipa sprawująca władzę się mocno zużyła. I tutaj niezależnie od tego, bo pewnie zaraz porozmawiamy i o kampanii, o pewnych błędach, które w kampanii Platforma niewątpliwie popełniła, no to jednak trzeba pamiętać, że w polskich warunkach rządzenie przez dwie pełne kadencje także zdarzyło się po raz pierwszy. I to jest rzeczywiście sytuacja dla partii politycznych no, ogromnie trudna. W polskiej polityce osiem lat to to jest wieczność. A więc tak naprawdę, proszę zauważyć, mamy na rynku na przykład młodych wyborców, którzy kojarzą życie publiczne tylko z tym, że Platforma była przy władzy. Dla nich to jest synonim, władza i Platforma. Teraz dopiero zobaczą, jak wygląda sytuacja, kiedy rządzi ktoś inny. A więc to zawsze jest tak, że po jakimś czasie, nawet jeśli ci rządzący radzą sobie, a Platforma radziła sobie różnie, raz lepiej, raz gorzej, ale nawet przy takim założeniu, że ta polityka jest rzeczywiście bardzo skuteczna i efektywna na większości pól, po ośmiu latach jest naprawdę bardzo trudno powiedzieć wyborcom coś nowego i bardzo trudno przekonać ich, żeby ten mandat do sprawowania władzy przedłużyli. Także jakby można powiedzieć tutaj w którymś momencie następuje takie naturalne znużenie, po prostu to są te same twarze, te same pomysły, ludziom już się to nudzi, chcieliby spróbować czegoś nowego i stąd ten klimat zmiany. Platformie trudno było się w ten klimat wpisać, prawda? No bo jeżeli ktoś przez osiem lat sprawuje władzę, no to trudno, żeby krytykował sam siebie, prawda? I mówił, że teraz będzie wszystko zmieniał i proponował coś nowego. Oczywiście pojawiły się akcenty w programie Platformy, choćby ten plan dotyczący zasadniczej zmiany systemu podatkowego, tych opłat na ZUS i tak dalej, ten jeden podatek.
Jeden podatek, tak.
No to była pewna nowość, prawda? Więc tu też próbowano ten nastrój zmiany wykorzystać, no ale Platforma jest jakby, mówiąc o zmianach jakichkolwiek, ona jest w takiej kampanii najmniej wiarygodna siłą rzeczy. I to zawsze utrudnia docieranie do, do ludzi.
Czyli mamy do czynienia tak. Czyli mamy do czynienia na podstawie tego, co pan profesor powiedział, pewną zmianę dla zmiany. Można zasugerować nawet, że bez względu na to, kto by był w tej opozycji przez tyle lat, to być może by teraz zwyciężył. Ale panie profesorze, czy to jest tak, że Platforma Obywatelska podczas kampanii wyborczej jako jedyna partia nie podejmowała dyskusji o możliwej transformacji gospodarczej czy społecznej? Czy to jest jeszcze tak, dopowiem, że mamy, jesteśmy i byliśmy świadkami źle jednak prowadzonej kampanii, w tym także bardzo ważnego wewnątrz partii kryzysu przywództwa po odejściu Donalda Tuska?
To znaczy tu niewątpliwie kilka elementów się jak gdyby sprzysięgło przeciwko Platformie. To znaczy z jednej strony oczywiście zaczynając od końca, odejście Donalda Tuska okazało się być dużo poważniejszym osłabieniem Platformy niż się wszystkim wydawało. Czy wiadomo było, że to jest bardzo znaczący lider, ale no, było takie oczekiwanie, że jednak Platforma sobie poradzi także i bez niego. No, okazuje się, że sobie nie za bardzo poradziła. Po drugie, czy kampania mogła być lepsza? Tak. Zwłaszcza, że my tą kampanię musimy postrzegać jako całość. To znaczy tak naprawdę myśmy mieli taką sytuację, w której kampanię wyborczą mieliśmy no, blisko dwa lata, prawda? Jeżeli zaczęliśmy wiosną dwa tysiące czternastego roku przed eurowyborami, które były w maju dwa tysiące czternastego roku, potem przechodziliśmy płynnie z jednej kampanii w drugą. I tak naprawdę liczy się, można powiedzieć, całość tego wrażenia. No a sytuacja jest dla Platformy taka, jeżeli popatrzymy na wyniki tego cyklu wyborczego. W, w wyborach europejskich remis, w wyborach samorządowych niewielka, ale już jednak porażka, trochę zamaskowana dobrym wynikiem P S L-u, więc to nie było tak widoczne, ale jak to się dokładnie policzy, to widać, że choćby na poziomie sejmików już Platforma zaczynała tracić. No potem mamy wybory prezydenckie i tutaj klapa zdecydowana. No i wreszcie wybory do parlamentu, więc to się tak układało, jak popatrzymy na te wyniki, że ta Platforma z wyborów na wybory była po prostu coraz słabsza, a to powoduje, że oczywiście PiS, który ten dystans odzyskiwał, był coraz silniejszy. I można byłoby sobie wyobrazić taką kampanię Platformy pewnie, która spowodowałaby, że ten wynik byłby bardziej wyrównany. Ale wydaje mi się, że w tym przypadku cokolwiek by Platforma nie zrobiła, to były naprawdę małe szanse na to, żeby ona mogła wygrać te wybory. No po prostu tak się te nastroje opinii publicznej zmieniały już od wielu miesięcy, że po prostu było to dla Platformy niekorzystne. Także nie, te błędy mogły spowodować, że no zamiast powiedzmy, nie wiem, pięć do sześciu procent różnicy między partiami, no to mamy te trzynaście, prawda? Ale generalnie rzecz biorąc, myślę, że z punktu widzenia Platformy akurat te wybory parlamentarne w takim kontekście, w tej sytuacji, w której one się odbywały, moim zdaniem one były nie do wygrania.
Panie profesorze, ja przypomnę, Prawo i Sprawiedliwość wygrało, może rządzić samodzielnie, uzyskało trzydzieści siedem przecinek pięćdziesiąt osiem setnych procent głosów, Platforma Obywatelska dwadzieścia cztery przecinek zero dziewięć procent. Czy już teraz to jest dobry czas, aby właśnie po dwudziestego piątego października rozmawiać o ewentualnych koalicjach po tej drugiej stronie, bo skoro mamy większość, no to z drugiej strony liberalne partie, Nowoczesna i Platforma Obywatelska, mamy nasz P S L zawsze od wielu lat okrzyknięty tym koalicjantem niepisanym. Mamy także Kukiza, nie weszła partia Korwin, nie mamy Zjednoczonej Lewicy. Proszę powiedzieć, bo słyszeliśmy również podczas tej kampanii, że jest to możliwe, aby podjąć walkę o zmianę konstytucji w naszym kraju. trzysta siedem głosów w Sejmie większość konstytucyjna nam zapewnia. O jakich koalicjach możemy rozmawiać?
Znaczy jest to możliwe, ale wydaje mi się, że przy tym układzie mało prawdopodobne. Znaczy myślę, że takim naturalnym sojusznikiem PiS, jeśli podjąłby, podjęłaby ta partia próbę zmiany konstytucji, no to jest oczywiście Kukiz. A zresztą on o tym mówi, że konstytucja jest zła, należy ją zmienić. No ale jeśli dodamy te mandaty, które dostał PiS plus mandaty Kukiza, no to jest gdzieś w okolicach dwustu osiemdziesięciu nam to wyjdzie razem, prawda? Brakuje no jeszcze prawie trzydziestu mandatów. No i tu nie bardzo widać, skąd je wziąć, bo myślę, że pozostałe partie będą tutaj dużo bardziej sceptyczne. No, warunek zdobycia jakichś kolejnych znaczących mandatów, które dałyby PiSowi tą większość konstytucyjną, to tak naprawdę to by musiało wynikać po prostu z rozbicia Platformy. To znaczy, jeżeli udałoby się spowodować, że z tej partii jakaś część posłów by odeszła do PiSu, tak, albo stworzyłaby jakiś nowy podmiot, jakiś nowy klub parlamentarny, ale taki, który byłby z PiS-em skłonny współpracować, to, to wtedy myślę, że byłoby to możliwe.
Do PiSu, w domyśle, do PiSu.
Natomiast jeśli Platforma pozostanie monolitem, że będzie to jeden klub i będzie jakby zdecydowanie przeciwna jakimś znaczącym zmianom konstytucji, i jeżeli zostanie tym, w tym wsparta przez Nowoczesną Polskę, no to to już właściwie daje praktycznie tą tak zwaną mniejszość blokującą, która praktycznie rzecz biorąc załatwia sprawę, prawda? No bo jeżeli będziemy liczyć od tyłu, prawda, no to jeżeli od tych czterystu sześćdziesięciu odejmiemy trzysta siedem, no to wtedy właśnie ta różnica to jest ta tak zwana mniejszość blokująca, prawda? Jeżeli mamy właśnie poparcie na takim poziomie, no to wtedy oczywiście ta zmiana konstytucji może zostać zablokowana już na poziomie Sejmu. Gdyby PiSowi udało się to zrobić w Sejmie, to już sprawa jest dużo prostsza, dlatego że artykuł dwieście trzydziesty piąty Konstytucji mówi, że Senat taką y, zmianę może zaaprobować większością bezwzględną, a taką większość już PiS w Senacie ma.
Ponad sześćdziesiąt głosów.
Więc tak jest, bo tam jest ponad sześćdziesiąt mandatów, plus czterech niezależnych, więc spokojnie tam prawie nawet w Senacie by się uzbierało dwie trzecie, ale to nie jest potrzebne.
Plus czterech niezależnych, w tym również pan senator Obremski z Wrocławia, tak?
Tam wystarczy pięćdziesiąt jeden mandatów i PiS coś takiego posiada. Natomiast w Sejmie o taką większość przy tej konfiguracji może być trudno. Tutaj takim sojusznikiem naturalnym być może mógłby być także Janusz Korwin-Mikke, no ale jemu tam troszeczkę zabrakło.
Jak wiemy, tak.
To jest ta partia chyba najbardziej pechowa w tych wyborach, bo ona miała najbliżej do tego progu wyborczego, no ale jak wiemy, ostatecznie zabrakło.
Rzeczywiście Zjednoczonej Lewicy także zabrakło, ale tam już mieliśmy motyw koalicji, a więc osiem procent tego progu wyborczego. Panie profesorze, ponieważ my teraz porozmawialiśmy w kategoriach ewentualnych koalicji bądź ich braku, ale jak pan patrzy na obecną sytuację, na tą pełnię władzy, czy Jarosław Kaczyński według pana i w ogóle Prawo i Sprawiedliwość może się pokusić, żeby zniszczyć rywali politycznych, to znaczy przekupić, zaprosić posłów do siebie z innych partii, no i w ten sposób pozbyć się rywali, czy to z prawej strony, czy to w centrum.
Czy ja myślę, że to jest oczywiście scenariusz możliwy na dwóch poziomach. No, o jednym już mówiłem, to jest wielki znak zapytania, jeśli chodzi o Platformę. Co się tam wydarzy w najbliższych tygodniach, miesiącach. No bo tak naprawdę tą partię czeka rozstrzygnięcie kwestii przywództwa. Prawda? No Donald Tusk jest dalej w Brukseli. No jest pytanie, czy Ewa Kopacz po tych dwóch dotkliwych porażkach wyborczych pozostanie. No głosy są różne w Platformie. Widać, że tam wybuchnie spór. No i ja bym wcale nie wykluczał, chociaż to jest tylko jedna z możliwych opcji, ale wcale bym nie wykluczał, że w pewnym momencie tam może dojść do jakiegoś rozłamu. No ale taką jeszcze większą niewiadomą jest oczywiście ten klub radnych Pawła Kukiza, bo to jest sytuacja taka, że my oczywiście trochę wiemy o Pawle Kukizie jako polityku, już nam się trochę dał poznać w kampanii prezydenckiej i teraz w parlamentarnej, ale tak, no właśnie, tam jest ponad czterdziestu posłów, którzy są w większości debiutantami w parlamencie.
Ale tych ponad czterdziestu posłów to my tak nie znamy dobrze, tak.
Prawda? Nie wiemy, jak oni się w tym wszystkim odnajdą. Ponadto no, Paweł Kukiz nie lubi tworzyć struktur. No, w, w Sejmie będzie musiał. Tam będzie musiał powstać klub, ten klub będzie się musiał jakoś w tej rzeczywistości parlamentarnej także od strony takiej formalnej odnaleźć. No i tutaj może być duża pokusa dla właśnie PiSu, żeby sobie ten stan posiadania troszeczkę powiększyć o właśnie posłów, którzy z tego klubu się tutaj wywodzą. No, takie analogie z samoobroną tu się nasuwają wprost, prawda, gdzie, gdzie bardzo często pewne obawy, to gdzieś tam mamy w pamięci tą słynną rozmowę w pokoju Renaty Beger, która więc przy okazji afery, czy później aferę gruntową, tak, i to było widać, że, że takie działania mogą być podejmowane.
To od razu obawy mogą. Tak, czy afery gruntowe, prawda, tak.
No tyle tylko, że proszę pamiętać, że dzisiaj mamy jednak inną sytuację, to znaczy wtedy PiS rozpaczliwie potrzebował tych dodatkowych posłów, no bo po prostu nie miał większości do rządzenia. Dzisiaj tą większość niedużą, ale jednak posiada, więc tu też ze strony PiSu nie będzie takiej, takiego parcia na to, żeby jakoś szczególnie ten klub powiększać, bo to do rządzenia akurat tej partii nie jest potrzebne. Proszę zauważyć, ja mówiłem o tym prezydencie, no to można się spodziewać na przykład, że jeżeli rząd PiSu przedstawi ustawy, które zostaną uchwalone przez Sejm i Senat, no to raczej prezydent zapewne nie będzie ich wetował na przykład, prawda? Więc w tym momencie ta większość trzech piątych nie będzie PiSowi jakoś szczególnie potrzebna.
Potrzebne.
Więc tu na tym polega problem, prawda? Że, że no, jeśli będziemy myśleć o zmianie konstytucji, rzeczywiście ci sojusznicy są potrzebni, ale do takiego, nazwijmy to tak, codziennego, bieżącego rządzenia, to akurat siły PiSu w parlamencie są dzisiaj zupełnie wystarczające, żeby zapewnić rządowi stabilne funkcjonowanie i uchwalanie ustaw, nawet takich ważnych ustaw.
Bardzo dziękuję również za ten komentarz. Panie profesorze, kiedy jednak odrzucimy Prawo i Sprawiedliwość i P O, ten słynny popis, przez wiele lat byliśmy świadkami właśnie tarć na, na tej linii, no to jednak przejdźmy również do lewicy, a raczej już teraz śmiało możemy powiedzieć jej braku w parlamencie. Pięć partii w Sejmie bez ugrupowań lewicowych. Czy nowy układ polityczny według pana profesora wyklucza lewicowość u nas w gospodarce i w światopoglądzie?
No to są jakby dwie kwestie, które, na których trzeba jednak patrzeć tak rozłącznie troszeczkę. To znaczy, w jakimś sensie jest tak, że życie polityczne no, nie znosi próżni i interesy tych blisko piętnastu procent obywateli, którzy no, nie mają swojej reprezentacji parlamentarnej, a w większości są to jednak wyborcy lewicowi, bo jak ten potencjał istnieje, oczywiście, że tak.
Czy ten potencjał lewicowy w naszym społeczeństwie istnieje?
No, jeśli popatrzymy nawet na ten wynik, to on jest całkiem przyzwoity, bo oba te ugrupowania uzyskały gdzieś tam około jedenastu procent poparcia, czyli co dziesiąty wyborca mniej więcej tak zagłosował na lewicę, tylko tu kłopot polega na tym, że po prostu te głosy się wyjątkowo nieszczęśliwie dla lewicy rozłożyły. Gdyby Razem dostało o te pół punkta mniej, no to przekroczyliby tą barierę trzech procent, która im pozwoli korzystać z dotacji, no ale te pół procent akurat pozwoliłoby Zjednoczonej Lewicy na przejście tego progu. No nie, nie mielibyśmy tam siedem i pół, tylko na przykład osiem jeden, prawda? I ten Sejm wyglądałby zupełnie inaczej. Natomiast no, tak się to ułożyło trochę nieszczęśliwie. I teraz kto będzie te interesy reprezentował? No jeśli chodzi o to, Platforma, tak, dokładnie.
No bo światopoglądowo Platforma może realizować, a postulaty socjalne może PiS przecież, tak?
To znaczy tak może być, że będziemy mieli próbę jak gdyby przejęcia pewnie tych wyborców, bo to jest dzisiaj łakomy kąsek przecież. Lewicy przez cztery lata w Sejmie nie będzie, tak czy inaczej. Nie wiadomo, co tam się będzie działo od strony organizacyjnej. Ona także zniknie z mediów, bo to jest naturalne, że raczej oczywiście media się będą koncentrować na tej polityce parlamentarnej teraz przede wszystkim. No i właśnie te postulaty socjalne to jest dzisiaj w dużym procencie domena PiSu. To, to PiS dzisiaj te kwestie podnosi najbardziej i skądinąd to właśnie PiS odebrał lewicy sporą część takich socjalnych wyborców. Natomiast te kwestie światopoglądowe, obyczajowe, no to z jednej strony zapewne Platforma, bo przynajmniej jej część, która To choćby Ewa Kopacz jest znakomitym przykładem tego, że ona raczej w tym kierunku się skłania. No i mamy także Nowoczesną, no to jest partia liberalna, więc oczywiście ona, trudno ją uznawać na, choćby ze względu na program gospodarczy za jakoś zorientowaną lewicowo, ale jeśli popatrzymy na tą sferę wartości, jeżeli popatrzymy właśnie na tą sferę ideologiczną, no to myślę, ten liberalizm także w pewien sposób mówi o tych kwestiach, które są również bliskie dzisiaj tej obyczajowej lewicy, jak ją czasami nazywamy. Więc myślę, że, że te partie będą próbowały tutaj zagospodarować ten obszar, no i przyciągnąć poparcie tych, którzy dzisiaj bez tej reprezentacji parlamentarnej pozostali.
No jest to ewenement nawet w skali europejskiej. Media zachodnie także nam o tym przypominają, że tej stricte lewicy u nas nie będzie, światopoglądowej. Kończąc temat lewicy, chciałem jeszcze pana profesora zapytać. Oni obecnie szukają przyczyn porażki, no ale pan profesor obserwował przez te ostatnie lata, jak to S L D ewoluowało i te wszystkie afery, które także za nami, to o nich przecież już chyba nie pamiętamy, więc co było główną przyczyną porażki w obecnej kampanii? Oni, oni się za późno zjednoczyli?
Tak, zdecydowanie. To jest najważniejszy błąd, który został popełniony. Gdyby ta inicjatywa Zjednoczonej Lewicy się pojawiła przed wyborami europejskimi, to dzisiaj oni startowaliby z zupełnie innej pozycji, bo generalnie rzecz biorąc Lewica co wybory miała inny pomysł na siebie. I te pomysły były różne. No, ten pomysł z Europą Plus w wyborach europejskich no, zupełnie fatalny. To się zupełnie nie udało. Równie fatalnym pomysłem była Magdalena Ogórek w kampanii prezydenckiej. To jest właściwie czas, który Lewica zmarnowała, dlatego że mało tego jeszcze część wyborców no, w jakimś sensie na S L D się obraziła, uznając po prostu, że co to za partia, która nie potrafi wystawić poważnego kandydata w wyborach prezydenckich. Więc jeżeli popatrzymy, że ta Zjednoczona Lewica po wyborach prezydenckich startowała gdzieś tam z poziomu poparcia około jednego procenta, no to ten wynik siedem i pół, no to to jest wynik naprawdę znakomity. No tyle tylko, że tak to jest, że, że to jest po prostu za mało ze względu na próg wyborczy. Ale ta poprawa tutaj następowała bardzo szybko. Oczywiście troszkę to się nie udało w ostatnim tygodniu ze względu na także znakomite występy partii Razem w mediach w ostatnim tygodniu, gdzie poczynając od tej wtorkowej debaty, nagle media sobie tą partię Razem upodobały i mieliśmy festiwal wystąpień ludzi z tej partii, którzy, proszę zauważyć, no oni mieli ten efekt świeżości, bo oni nigdy nie byli pokazywani. To partia Razem po raz pierwszy przecież wystąpiła już bodaj w wyborach europejskich, prawda? Nikt tego nie zauważył w ogóle. Kandydat w wyborach prezydenckich gdzieś tam zupełnie na marginesie funkcjonował, a nagle się pokazują Młodzi ludzie, sympatyczni, mówiący w sumie dość sensowne rzeczy, przynajmniej dla tego lewicowego elektoratu. No, i to się spowod- i to się spodobało, prawda?
Tak, mocno lewicowego.
Taka bezkompromisowość pewna, być może taka naiwność także momentami, to, to przyciągnęło uwagę, bo to był taki element świeżości, prawda? No i nagle z tego jednego procenta zrobiły się prawie cztery. No ale to jest to, tak, to zostały zabrane Zjednoczonej Lewicy i ta walka trwała do końca.
Te głosy zostały zabrane Zjednoczonej Lewicy. Ta walka trwała tutaj na tym poziomie, tak.
Dwa tygodnie przed wyborami te proporcje się układały w ten sposób, że te jedenaście procent się dzieliło w ten sposób, że dziesięć procent miała Zjednoczona Lewica i jeden procent miała partia Razem, tak? W tej chwili też mamy jedenaście procent, tylko te proporcje są siedem do czterech, no i mamy to, co mamy. Natomiast to jest oczywiście no, taki błąd dotyczący strategii. Gdyby oni tą inicjatywę rozpoczęli dużo, dużo wcześniej, na pewno by to dzisiaj wyglądało zupełnie inaczej i ta bariera ośmiu procent nie byłaby jakąś szczególną przeszkodą. Ten projekt absolutnie miał potencjał gdzieś na wynik nawet dwucyfrowy, no ale właśnie, troszkę za późno się rozpoczęło i troszkę finisz był, była tutaj zadyszka, prawda? No i te dwa czynniki oczywiście spowodowały. A kolejna rzecz, no to to jest to, że rzeczywiście tą lewicę powinna czekać jednak zmiana warty, także ta zmiana warty pokoleniowa i no, to jest to, co się będzie musiało na lewicy wydarzyć. Jeżeli, jeżeli ona będzie miała powr- mogła powrócić za cztery lata do tej dużej polityki, to ona musi poszukać nowej formuły organizacyjnej i to teraz tak naprawdę tej formuły trzeba szukać, a nie trzy miesiące przed wyborami.
I czego jesteśmy już teraz świadkami. Panie profesorze, na koniec naszej rozmowy nie sposób zapytać o Polskie Stronnictwo Ludowe. Yy... Czy to jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość naprawdę zawłaszczyło polską wieś pod kątem elektoratu?
Znaczy te wyniki są bardzo dla P S L-u niedobre na wsi. Tutaj rzeczywiście to było zawsze tak, że PiS był najsilniejszą partią na polskiej wsi. Oczywiście to, co opowiadał P S L zawsze, że to oni przede wszystkim, to jest oczywiście nieprawda. To od dwa tysiące piątego roku to PiS na polskiej wsi dominował, ale P S L to było takie mocne drugie miejsce. Platforma była gdzieś dalej, S L D także. Natomiast no, z tych badań, zwłaszcza exit poll pokazanych w wieczór wyborczy, to wyraźnie wynika, że dzisiaj P S L wyprzedził także choćby Paweł Kukiz, prawda? Także, także na wsi ma lepsze wyniki niż P S L.
Ludowcy pięć przecinek trzynaście.
Więc to jest, to jest tak, że no, akurat ta partia miała bardzo dużo szczęścia, bo te, to, to jest tylko o te zero przecinek trzynaście oni się nad tym progiem prześliznęli, ale to jest sytuacja w ogóle ciekawa, bo my w parlamencie wbrew pozorom mamy trochę taki nowy P S L, dlatego że tutaj z kolei tą zmianę warty chyba wymusili wyborcy. Proszę zauważyć, że wielu absolutnie pierwszoplanowych polityków P S L-u, łącznie, łącznie z liderem, ale także marszałek Zych, także oczywiście zdaje się, że minister Sawicki jeszcze chyba nie do końca jest pewien, czy został wybrany, czy nie.
Były marszałek Zych, tak. Były premier Kalinowski oczywiście.
Przegrał wybory Waldemar Pawlak, a więc no, widać, że tam mamy jakichś nowych ludzi.
którzy dotychczas byli troszeczkę w cieniu tych, tych właśnie liderów. No i zobaczymy, co to oznacza dla w ogóle polityki, którą P S L będzie prowadził. No tyle tylko, że oni tam mając gdzieś tam około osiemnastu dwudziestu posłów, no to będzie to rzeczywiście niewiele. No i ta tradycyjna strategia P S L-u pozwalająca im budować koalicję i z lewicą, i z prawicą, no tym razem się nie sprawdzi po prostu, dlatego że oni najzwyczajniej w świecie do żadnej koalicji nie są w tej chwili nikomu potrzebni, a więc troszkę pewnie będą marginalizowani.
Jako obserwatorzy sceny politycznej z pewnością życzymy sobie, aby ta władza była po prostu skuteczna. Bardzo panu profesorowi dziękuję również za wyjaśnienie i odpowiedź na pytanie, co Prawo i Sprawiedliwość no, zamierza zrobić z tak dużym poparciem. Tutaj jako ciekawostkę na koniec jeszcze państwu dopowiem, że nawet krytyk braci Kaczyńskich, pan prezydent Lech Wałęsa, zapowiadał, że będzie obserwował działania Prawa i Sprawiedliwości. Jeśli będą służyły Polsce, będzie im kibicował. Moim i Państwa gościem był dziś, przypomnę, pan profesor nadzwyczajny Uniwersytetu Wrocławskiego, dyrektor Instytutu Politologii Robert Alberski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja już na dziś żegnam się z Państwem. Na kolejny program Punkt Widzenia zapraszamy już jutro. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.